Witajcie w bajkowej krainie, audiobookach dla dzieci. Tutaj każdy dzień zamienia się w przygodę, a każda noc w niezwykłą opowieść. Usiądźcie wygodnie, zamknijcie oczy i dajcie się porwać bajkom pełnym magii, przyjaźni i mądrych lekcji. Gotowi? To zaczynamy naszą podróż. Sylwester bez planu. Marcel miał dziewięć lat i jedną bardzo ważną cechę. Lubił, kiedy wszystko było zaplanowane. Bardzo zaplanowane. Planował, co zje na śniadanie. Planował, w jakiej kolejności odrobi lekcje. A tego dnia planował Sylwestra. Leżał na dywanie w salonie, a obok niego kartka zapisana kolorowymi flamastrami. Okej, mruczał do siebie. Punkt pierwszy. Pizza o osiemnastej trzydzieści. Punkt drugi. Gry planszowe. Punkt trzeci. Bajka do dwudziestej drugiej. Punkt czwarty. Odliczanie do północy. Punkt piąty. Toast sokiem jabłkowym. Spojrzał na kartkę z dumą. Idealnie, powiedział. Mama spojrzała z nad kuchennego blatu. Widzę, że mamy bardzo poważny plan. Uśmiechnęła się. Bo Sylwester musi być idealny, odpowiedział Marcel. To w końcu nowy rok. Tata zaśmiał się cicho. Czasem najlepsze rzeczy dzieją się bez planu. Marcel zmarszczył brwi. Bez planu robi się chaos i właśnie wtedy coś zaczęło się psuć. Najpierw zadzwonił telefon. Mama spojrzała na ekran, zmarszczyła brwi i cicho westchnęła, jakby chciała, żeby Marcel tego nie zauważył. Ale Marcel zauważał wszystko, co mogło wpłynąć na plan. Pizza się spóźni, powiedziała ostrożnie. I to całkiem sporo. Marcel poderwał się z dywanu jak sprężyna. Jak to spóźni? Zawołał. Przecież miała być o osiemnastej trzydzieści. Dokładnie o osiemnastej trzydzieści. Kierowca utknął w korku. Odpowiedziała mama spokojnie, jakby to była zupełnie zwyczajna sprawa. Marcel chwycił swoją kartkę z planem i zaczął ją czytać od początku. Jeśli pizza nie będzie o osiemnastej trzydzieści, to gry przesuwają się na osiemnastej pięćdziesiąt. A wtedy bajka też się przesuwa. Mruczał coraz szybciej. To wszystko się przesuwa. Jakby na potwierdzenie jego słów, nagle w kuchni zrobiło się ciemno. Ojej! Mruknął tata, gdy zgasło światło. Chyba wysiadł bezpiecznik. Co? Marcel złapał się za głowę. Teraz jeszcze to? W brzuchu poczuł znajome, nieprzyjemne ściskanie. Takie, które pojawiało się zawsze wtedy, gdy coś nie szło po jego myśli.
To nie tak miało być, powiedział ciszej, bardziej do siebie niż do innych. Rodzice próbowali włączyć światło, ale bez skutku. Potem usiedli w salonie i tata włączył telewizor. Ekran zamigotał i zamarł. Nie ma internetu, oznajmiła mama po chwili. Marcel opadł na kanapę i skrzyżował ręce tak mocno, jakby chciał się przed czymś obronić. Super, burknął. Najpierw pizza, potem światło, teraz bajka. Ten Sylwester jest zepsuty. Za oknem było już zupełnie ciemno. W oddali słychać było śmiechy, pojedyncze wystrzały petard i odgłosy radości innych ludzi, którzy, według Marcela, na pewno mieli lepszy plan. Spojrzał na zegar wiszący nad drzwiami. Wskazówki poruszały się dalej. Nie czekały, nie zatrzymywały się. Nic, powiedział cicho, z rezygnacją. Nic nie idzie zgodnie z planem. A jego idealny Sylwester rozsypywał się punkt po punkcie. Mama usiadła obok Marcela na kanapie. Nie od razu coś powiedziała. Najpierw po prostu była. Widzę, że jesteś rozczarowany. Odezwała się w końcu cicho, tak jak mówi się wtedy, gdy nie chce się nikogo przestraszyć ani zdenerwować jeszcze bardziej. Marcel wzruszył ramionami, ale tym razem nie tak ostentacyjnie. Bo się starałem, powiedział po chwili. Naprawdę się starałem. Chciałem, żeby wszystko było idealnie, punkt po punkcie. Mama kiwnęła głową. Wiem, i to było widać. Tata wstał i podszedł do szafki. Chwilę w niej grzebał, aż w końcu wrócił z kilkoma świeczkami. Skoro nie ma światła, powiedział z udawaną powagą, zróbmy małe ognisko. Stołowe. Marcel parsknął nosem, choć bardzo starał się tego nie pokazać. Tata zapalił świeczki jedną po drugiej. Płomyki zatańczyły, a na ścianach pojawiły się ciepłe cienie. Salon nagle wyglądał inaczej, ciszej, wolniej. Mama przyniosła z sypialni duży, miękki koc. A może zrobimy sylwestrowy piknik na dywanie? Zaproponowała. Piknik? W domu? Marcel uniósł brwi. To nie było w planie. Wiem, uśmiechnęła się mama. Ale plan już i tak się trochę pogubił. Marcel westchnął, ale usiadł na dywanie. Potem owinął się kocem. Tata wrócił jeszcze raz. Tym razem z pudełkiem starej planszówki. Pamiętacie tę grę? Zapytał. Tę, w której brakuje jednej kostki. Marcel spojrzał na pudełko i skrzywił się lekko. Ale bez kostki się nie da grać. Da się, odpowiedział tata. Trzeba tylko wymyślić własne zasady.
Marcel spojrzał na niego podejrzliwie. Własne? Takie, które nam pasują, dodała mama. Zaczęli grać. Zamiast kostki rzucali monetą. Czasem pionki cofały się zamiast iść do przodu. Czasem mama myliła kolory. Tata udawał, że przegrywa, choć wszyscy wiedzieli, że wcale nie musi. Śmiech odbijał się od ścian. Świeczki migotały. Za oknem co jakiś czas błyskało światło fajerwerków. Marcel spojrzał na rodziców. Potem na planszę. Potem na zegar. I nagle uśmiechnął się. Nie szeroko, nie od razu, ale jednak. Coś zaczynało być dobre. Nagle mama zerknęła na zegarek i aż lekko się zdziwiła. Ojej, za pięć minut północ. Marcel uniósł głowę z nad dywanu. Już? Zapytał. Tak szybko? Jeszcze chwilę temu wydawało mu się, że ten wieczór ciągnął się w nieskończoność. A teraz minął jak mrugnięcie oka. Wszyscy wyszli na balkon. Powietrze było chłodne, ale przyjemne. Takie, które szczypie w nos i sprawia, że człowiek czuje, że naprawdę jest zima. Nie było wielkiego pokazu fajerwerków. Żadnych głośnych wybuchów tuż nad głową. Tylko kilka światełek na niebie. Kolorowych, spokojnych, jakby ktoś rysował nimi powoli. Mama podała Marcelowi kubek z sokiem. Gotowy? Zapytała. Marcel wziął łyk i rozejrzał się dookoła. Na migoczące świeczki w salonie. Na koc rozłożony na dywanie. Na planszówkę zostawioną w połowie gry. I na swoją kartkę z planem, leżącą z boku, trochę zmiętą, jakby nikt już jej nie potrzebował. I wtedy Marcel poczuł coś nowego. Nie rozczarowanie, nie złość, spokój. Zrozumiał, że ten wieczór nie był taki, jak sobie wymyślił. Nie był idealny, nie był zaplanowany co do minuty, ale był dobry, ciepły, prawdziwy. Trzy, zaczęli razem. Dwa, jeden. Szczęśliwego nowego roku. Marcel uśmiechnął się szeroko. Tak naprawdę od ucha do ucha. Wiecie co? Powiedział po chwili, ściskając kubek w dłoniach. To był fajny Sylwester. Mama spojrzała na niego z uśmiechem. Mimo że bez planu. Marcel kiwnął głową. Chyba właśnie dlatego. I już wiedział, że nie wszystkie dobre rzeczy trzeba zapisywać na kartce. Marcel nauczył się czegoś bardzo ważnego tej nocy. Nie wszystko musi iść zgodnie z planem, żeby było dobre. Czasem najpiękniejsze chwile pojawiają się wtedy, gdy odpuścimy. Przestaniemy poprawiać świat i po prostu będziemy razem. Bo radość często przychodzi nie wtedy, gdy wszystko jest idealne, ale wtedy, gdy serce jest otwarte. A jeśli ty też czasem czujesz, że coś nie idzie tak, jak zaplanowałeś, Pamiętaj o Marcelu i jego Sylwestrze bez planu, bo może właśnie wtedy wydarzy się coś naprawdę wyjątkowego. Do usłyszenia w kolejnej bajce.